W moim pierwszym odcinku z mikrofonem. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić nowy nóż w mojej kolekcji. Mech USA Xtreme. I dobra, niezbyt dobrze czytam po angielsku. Kosztował on bodajże 100 zł. Co o nim mogę powiedzieć, no. Jeśli opowiadając o nożu, mówiąc o nożu, znaczy się, nóż jest ładnie wykonany, ma fajną rączkę, piękne zdobienia, o, teraz widać. Duży, ostry, jak nóż. Jest ciężki, jest cięższy od moich pozostałych noży. No to dobrze, czuć, że to jest porządny nóż. Mówiąc o jak to się nazywa? Pochwi? Poszewce? Dobra, jak to się nazywa? Przepraszam na chwilę. Dobra, przypomniałem sobie, to był pokrowiec. Jestem idiotą, ale to nie. Jeśli chodzi o pokrowiec, pokrowiec jest dobrze wykonany. Ma dodatkową kieszeń na ostrzałkę. Dobrze mówię, nie? Ostrzałkę, tak. I ma ułatwienie do noszenia. Ponieważ tu się wkłada pasek. Znaczy pasek. No. Przeciąga się pasek, a to ja zapinam jeszcze na nogę. I to jest bardzo wygodne. Wtedy mi nóż tak nie lata. Trzyma się porządnie. I no jest wygodny. I co mógłbym o... Nóż jest sam osobiście cięższy. Cięższy. Bardziej ciężki. Nie, cięższy. Jezu. Przepraszam. Od mojego poprzedniego noża, którego używałem w Survivalu. Jest to Sam chciałbym wiedzieć. USA Salka Columbia. Ktoś mnie może poprawić, jak chce. <clears throat> Jest na pewno od tego noża większy, no i bardziej cięższy. Jest cięższy. Jest na pewno ładniej zdobiony, że tak powiem. No, także <clears throat> to o nożu tyle. A teraz ogłoszenia parafialne. Przepraszam, że tak długo nie nagrywałem. Staram się to odrobić. Kamerę mi wyłączyło. Nie wiem z jakiego powodu, nieważne. <clears throat> Jak już mówiłem, postaram się to nadrobić. Na moim kanale się postaram, żeby się pojawiły nie tylko materiały związane z survivalem, czy ASG, czy innymi takimi wojskowymi sprawami, ale także postaram się nagrać bardzo dużo serii, jeśli chodzi o gry komputerowe. Dokładnie to serię Jak nie grać gry z ZÓLU, ponieważ ja w grach nie jestem aż taki dobry. No i się postaram, żeby każdy coś znalazł na moim kanale. Tak samo jeśli chodzi o komiksy. Ja się postaram zrobić playlistę, żeby każdy miał co obejrzeć. Militaria, komiksy, gry komputerowe. <clears throat> Także mam nadzieję, że będziecie mnie w tym wspierać. Ech. Także to tyle, jeśli chodzi o te informacje. Jeżeli obejrzałeś do tego momentu, to dziękuję, że tego nie wyłączyłeś. Dobra, to się z wami żegnam. To na razie, dzięki za obejrzenie. Cześć. Pa.